Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Nick Woli. Zagramy dzisiaj w Minecrafta. Minecraft, no to jest Minecraft. MSP, Mój Star Planet. Ze mną jest Nedu. Nedu. Idziemy sobie do kawiarni. O, jest Ola. Siemaneczko, Ola. Siem. Tu odycz. I to będzie mała seria, tak z 5 odcinków, teraz trzeci, nie, tak. Co? Bo ty grasz w Minecraft. No ja nie mogę grać w Minecrafta. Aha, no bo to se gra. No przecież wiesz, że mam zanik pamięci. Wiesz o tym, czy nie? O, ty, ej, ale dziowkę spotkałem. Ty, panda 333, hashtag. Ciebie strasznie przerywa, wiesz? To właśnie nie da rady. Dobra, to jest trzeci z 5 odcinków. I mogę nagrać serię z gier internetowych. Dobra, dzisiaj w tym odcinku... O ja wariacie, to co? Wypisują do mnie jakieś chore rzeczy. O. Ej, <laughs> każdy zobaczył twój te... O Jezu, co to jest? Nie, co tu się na odcinku wstawiło? Ej, każdy zobaczył twój... Tak, twoją mordy każdy zobaczył. <laughs> Możemy nagrać sobie... <clears throat> Jak się nazywa? Możemy sobie... O! Ty! Wiem, co się będzie za odcinek. Dzisiaj piszemy sobie z Olą. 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 O, czekaj, napiszę do niej. Hi, am nic. A u ciebie? Spk. Co? Nie jestem Maku, tylko Woli. <laughs> <laughs> Pozdrawiam Olę. Pozdrawiam Olę. Kogo pozdrawiasz? <laughs> Pozdrawiam rodzinę, pozdrawiam Olę, Werę, Alicję. A, dam <clears throat> babcię też. Zuzę pozdrawiam. Czyli tak, dzisiaj pisz... <clears throat> Dzisiaj pisz... <clears throat> No kurde no! Gdzie jest picie? Sam się zamknij. No co tu? Nie, zachowaj, nie pokazuj więcej tego, no. Zaraz wrócę, muszę się napić tylko, nie? No. Ja cię słyszę. Już nagrywamy dawno. Co ja robię? Ty, ej, wiesz co, wiesz co, wiesz co, wiesz co? Wójta z pan, co to jest? Kto to jest? Ale haker. Cześć. Ja nic od ciebie nie chcę. Ja nic nie gadałem. No ja nic nie mówiłem nawet. Uderzyłeś mnie już. Nie mam pomysłów na filmiki z Movie Star Planet. Co ja klikłem? Ja klikłem na VIPa. Nie chcę na VIPa. Ja nie chcę na VIPa. Nie stać mnie na VIPa. Co takiego? Mój Star Planet? Poczekaj, jeszcze dwa odcinki. Tak dużo? Dwa nagrałem. To będzie trzeci. Pozostaną mi dwa, bo dostałem czwórę z matmy. Ach. No nie, zaciął mi się Movie Star Planet.
Ty dostałeś jedynkę, każdy to wie. Co mówisz? No i? Pożyczysz mi 185 zł? Po śmierci ci oddam. Nie, to nie, dobra no. Ej, mam dwóch przyjacielów! Pięciu! Wow! Mam przyjaciół! Strasznie się przerywa. Co ja robię? Tak, tak. Ty myślisz, weź się puknij, człowieku. Nedu! Ja nie wiem, ja... O Boże. Nic. Na tych odcinkach z Mój Star Planet nic, kompletnie nic, a nic, nic, nic nie robimy. Nic. Więc nie opłaca się ciągnąć tej pięcioodcinkowej serii. O, Wojtas na bogato. Zmazia. Co? O, dobra. Dobra. Dzięki wam, że oglądaliście ten głupi odcinek. O, czekaj, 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 czekaj. Jaki nick kanału? Dobra, dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Daj lajka. Lajka, suba, koma, a. Ło. Bądź na bieżąco, kliknij ten dzwoneczek. I wbijać na kanał Nedu? Nedu, tak, Nedu, Nedu. Dzięki wam za oglądanie tego fascynującego, głupiego odcinka. Pozdrawiam cię, Ola, pozdrawiam cię, Zuza, pozdrawiam was wszystkich moich widzów. Czemu ja tak robię rękami? Nie wiem. Więc tak, do zobaczenia, nara, cześć i papa i czołem. Nara, nara.